Hello! czternaście bardzo trudnych transformacji ze słowem kluczem, które na pewno mogą pojawić się na maturze rozszerzonej z języka angielskiego. W tym wypadku problem polega na tym, że te transformacje są trudniejsze, ponieważ na maturze będziecie mieli pięć wyrazów do pięciu wyrazów, a tutaj jest tak zwana dowolna ilość, ale zasada jest taka sama, więc możecie przyjąć, że jak tutaj jesteście w stanie to zrobić, to na maturze będzie jeszcze łatwiej. Zaczynamy. I'm not good at chemistry, which is why I wasn't given the grant. Nie jestem dobry z chemii, dlatego nie otrzymałem grantu. Musimy użyć been i od razu wiemy, że chodzi o mieszany tryb warunkowy. Będzie mieszany z drugi z trzecim. Dlaczego tak jest? Ponieważ cały czas nie jest dobry z chemii, a grantu nie dostał kiedyś, na co już nie ma wpływu. A więc if I were good at chemistry, gdybym był w ogóle dobry z chemii, przecinek, I would have been given the grant. Dałoby, daliby mi dofinansowanie. Drugi punkt. This is Sarah. It is believed that her son robbed a bank. To Sara. Uważa się, że jej syn okradł bank. Tak ludzie mówią. Mamy do wykorzystania whose. This is Sarah, whose son is believed, strona bierna, na przeszłość, to have robbed the bank. This is Sarah, whose son is believed to have robbed the bank. Żeby to uwstecznić, musimy dać to have robbed. Trójka. It wasn't worth spending so much time on this project cause my boss didn't like it. Nie było warto spędzać tak wiele czasu nad tym projektem, ponieważ szefowi się nie podobało. I mamy do wykorzystania have. I so much time on this project cause my boss didn't like it. Oczywiście mamy tutaj future in the past. I needn't have spent so much time on this project cause my boss didn't like it. Nie powinienem był tyle czasu poświęcać na ten projekt.
Cztery. Next week we'll celebrate the fifth anniversary of our wedding. W przyszłym tygodniu będziemy świętować piątą rocznicę naszego ślubu. Married. Next week. W przyszłym tygodniu five years. pięć lat. O co tu chodzi? W takich sytuacjach używamy zawsze future perfect, w tym wypadku simple. Next week we will have been married for. Will have been married for five years, czyli w przyszłym tygodniu minie pięć lat, jak jesteśmy małżeństwem. Five. Should I clean this room? Helen asked her employer. Mam posprzątać ten pokój? Helen spytała swojego pracodawcy. Mamy tutaj reported speech i do wykorzystania supposed. Helen asked her employer if she was supposed to clean that room. Czy miała ten pokój posprzątać? Six. There are very few poets nowadays more sensitive than Karen Stedman. I do wykorzystania mamy one. Jest bardzo niewielu poetów w dzisiejszych czasach bardziej wrażliwych niż Karen. Is one of the most sensitive poets nowadays. Is one of the most sensitive poets nowadays. Jest jedną z najbardziej wrażliwych poetek. Number seven. Don't forget to buy something to eat. You may have guests. Nie zapomnij kupić czegoś do jedzenia. Możesz mieć gości. In case you have guests. Mamy tutaj present simple. Punkt ósmy. Roadworks will continue till September. Do wykorzystania have roadworks by September. By już jednoznacznie wskazuje na future perfect. A więc roadworks will have finished by September. Dziewiątka. I'd rather not drive today. Wolałbym dzisiaj nie jeździć autem. I mamy feel. Trzeba użyć idiomu I don't feel like driving today. Number ten. Everybody says that Martha is preparing sketches for a new painting. Wszyscy mówią, że Marta przygotowuje skecze do nowego, czy raczej szkice do nowego obrazu. A więc Martha is said to be preparing.
Martha is said to be preparing sketches for a new painting. eleven. I was so fascinated by the book that I forgot that I left the kettle on the boil. Byłem tak zafascynowany książką, że zapomniałem, że e, zostawiłem czajnik na gazie. I mamy find. So fascinating did I find the book that I forgot to, that I left the kettle on the boil. Inwersja stylistyczna w celu podkreślenia wagi argumentu. Helen rarely goes to the theater. Helen rzadko chodzi do teatru. Only rarely to the theater. Oczywiście tutaj aż się prosi o kolejną inwersję stylistyczną. Only rarely does Helen go to the theater. Number thirteen. Why don't you try stirring in some flour to make the dough thicker, Sandra said. Suggested, zasugerowała. No to już od razu wiemy. Reported speech, stirring in some flour to make the dough thicker. fourteen. When did you first meet her? Kiedy ją pierwszy raz spotkałeś? How long her? Do wykorzystania since. Bardzo trudne. Na maturze pułapka. Uwaga. How long is it since you first met her? How long is it since you first met her? Do następnego.